Cześć, witam serdecznie z powrotem na moim kanale. Jest już styczeń, 2022 rok. A skoro podsumowałam już rok w poprzednim filmie, to chyba przyszedł czas na to, żeby podsumować czytelniczo grudzień. Dużo się tam nie działo, bo no wiecie, grudzień, każdy gdzieś tam pracował przy świętach bardziej i jakoś tak nie było za bardzo czasu na czytanie. Natomiast przeczytałam 4 książki i odsłuchałam 2 audiobooki, co uważam za całkiem dobry wynik. Dlatego jeśli jesteście zainteresowani, co to były za książki i jakie to były audiobooki, to zapraszam do oglądania dalej. Pierwszą książką, którą przeczytałam w grudniu, a właściwie zaczęłam ją czytać w listopadzie, a skończyłam w grudniu, była książka moim zdaniem dosyć trudna. Chodzi mi tutaj o książkę Macieja Górnego Polska bez cudów. Uwielbiam tą okładkę, powiem Wam szczerze, że te klimaty tutaj pierwszej wojny światowej, jeżeli chodzi, wiecie, o taką wizualną tutaj oprawę, no rewelacja. O, tu jeszcze jakąś karteczkę mam swoją. No książka, mówię, okładka jest cudowna, strony są, widzicie, nie są całkiem białe, mają zdjęcia i ogólnie książkę czyta się, może tak, te książki nie czyta się dobrze, bo to nie jest książka fabularna. Jest to zdecydowanie książka, która ładuje w nas ogrom wiedzy, po prostu ogrom wiedzy politycznej. I tutaj mam na myśli nie politykę tylko i wyłącznie Polski, ale politykę krajów europejskich, środkowej Europy, zachodniej i wschodniej, więc trochę tego jest do ogarnięcia. Pojawia się tam też polityka Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych, bo jakby tutaj chodzi o wszystko, co miało wpływ na formowanie się Polski. Stąd mimo tego, że nie jest to taki język podręcznikowy, taki typowo, wiecie, naukowy język, tą książkę czyta się dosyć ciężko. Podobała mi się właśnie ze względu na te wszystkie informacje, bo ja ogólnie lubię bardzo dużo informacji historycznych, tym bardziej, że autor nie koloryzuje historii. Nie wiem, czy rozumiecie, co mam na myśli, ale my, Polacy, często mamy taką tendencję do tego, żeby przedstawiać nas, Polaków i naszą historię głównie w kategorii takiej, wiecie, takich ofiar, które gdzieś tam miały jakieś bohaterskie zrywy.
Nie jestem do końca fanką takiego przedstawiania historii, bo nie zawsze tak było, a często i my byliśmy sobie w różnych sytuacjach sami winni. Dlatego bardzo cenię książkę tutaj właśnie pana Macieja za to, że przedstawia historię bez przekłamywania jej, bez kolorowania. Jest to historia prawdziwa. Rzeczywiście długo zajęło. Natomiast jeśli jesteście fanami książek opowiadających o polityce, o właśnie takich, wiecie, niemilitarnych jakby typowo dążeniach do tutaj jakby wolności naszego kraju i tak dalej, to jest to rewelacyjna pozycja, która zawiera ogrom wiedzy w temacie. Drugą książką, którą przeczytałam w grudniu, a nie mam jej fizycznie ze sobą, bo już ją moja mamusia porwała, to książka Dawida Waszaka pod tytułem Wszystko, czego nie miała. I jakby Dawida znam osobiście od kilku lat, od kilkunastu lat, bo wychowywaliśmy się przy jednej ulicy, ale tą jego książkę, mimo tego, że już wyszła w połowie ubiegłego roku, to jakoś nie dałam rady wcześniej na niej położyć swoich łapek. Tym razem dzięki temu, że Dawid też nawiązał współpracę z Polacy nie gęsi, aha, bo tą książkę też dostałam dzięki współpracy z Polacy nie gęsi i wydawnictwem Agora, bodajże tak, Agora. To dzięki temu, że Dawid nawiązał też współpracę z Polacy nie gęsi, mogłam zrecenzować jego książkę i poprowadzić z nim live, który znajdziecie na naszym Instagramie. Natomiast książka myślałam, że będzie bardziej obyczajowa, bardziej delikatna, coś takiego trochę na odmurzenie po tej ciężkiej lekturze historycznej. Okrutnie się pomyliłam. <laughs> Okrutnie się pomyliłam, bo jest to mocna książka, która naładuje Was całą masą różnych emocji, przeważnie takich może nie negatywnych, ale wiecie, po prostu jesteście źli na to, jak ten świat wygląda, bo to, co Dawid opisał w tej książce, to naprawdę kiedyś się już wydarzyło, podobna sytuacja, chociaż może nie w tych samych warunkach, natomiast to się mogło wydarzyć naprawdę i to jest przerażające w tym wszystkim, że to się naprawdę mogło wydarzyć. Książka Dawida, mimo tego, że jest dosyć cienka stosunkowo w porównaniu chociażby właśnie z tym klocuszkiem pięknym, porusza tyle ważnych tematów, takich tematów, o których głośno się nie mówi, że naprawdę jestem pod wrażeniem, jak udało mu się to wszystko w tej książce zmieścić. Druga rzecz, jestem pod wrażeniem tego, jak udało mu się wcielić w dwunastolatkę, bo to jest naprawdę, książka jest napisana w taki sposób, że naprawdę ma się wrażenie, jakby to opowiadała dwunastolatka.
Wiem właśnie po rozmowie z Dawidem i Was też zapraszam serdecznie do tego live'a, do tego wywiadu z nim, że naprawdę było to dla niego również bardzo trudne zadanie, również emocjonalnie i wcale mnie to nie dziwi, bo ta książka naprawdę jest trudna i jeśli nigdy o niej nie słyszeliście albo nigdy nie słyszeliście o Dawidzie, to serdecznie Wam polecam, bo jest to naprawdę pozycja taka, która może zmienić Wasze patrzenie na pewne sprawy, szczególnie na sprawy związane z przemocą, dezinformacją i tym, jaki wpływ miała na nas i nadal ma na nas pandemia. Naprawdę serdecznie polecam. Szczerze przyznam, że po tej książce przez parę dni musiałam sobie zrobić przerwę, bo byłam troszeczkę, wiecie, taka emocjonalnie zdezelowana. Musiałam sobie po prostu poukładać pewne rzeczy i dopiero mogłam przysiąść do następnej lektury. Na szczęście ta lektura była nieco odmurzająca i za to serdecznie dziękuję. I była to książka, którą również otrzymałam we współpracy z wydawnictwem Zysk. Jest to Mocni ludzie Antoniego Ferdynanda Ossendowskiego. Trochę się naczekałam na tą książkę, w sensie, wiecie, jak dowiedziałam się, że ta książka wyjdzie, to ja już się zajarałam, a ona wychodziła dopiero w listopadzie, pod koniec listopada, a przyszła do mnie chyba w pierwszej połowie grudnia jakoś. Jest to dosyć, książka nie jest jakaś gruba, jest to opowieść i to jest dobre słowo, to jest opowieść. To nie jest książka fabularna, to nie jest sensacja, to nie jest, nie wiem, akcja, to jest po prostu opowieść. I ta opowieść zabiera nas 200 lat wstecz na Sybir, gdzie ląduje Polak na tym Sybirze. I jest to piękna, naprawdę piękna opowieść o życiu takiego zesłańca na Syberii, o warunkach jego bytowych również opowieść, o tym, jak ci ludzie tam mieszkający, ci samojedzi, jak oni sobie radzili w takich warunkach, jak Władysław, czyli główny bohater, uczył się od nich życia na Syberii, a oni uczyli się od niego cywilizacji, bo ci ludzie po prostu żyli w taki sposób, wiecie, niecywilizowany, oni nawet nie potrafili postawić krzyżyka pod papierem, żeby się gdzieś podpisać, że podatek zapłacili. Także oni, tutaj panowała taka przyjemna symbioza współpracy między samojedami a Polakami. To było naprawdę bardzo fajnie przedstawione, bo w momencie, kiedy na Władysława spada kolejna tragedia, w sensie kolejne zesłanie jeszcze dalej w głąb i tak właściwie za to, że pokazał samojedom, żeby nie dali sobą pomiatać rządzącym, To wtedy się okazuje, że to całe dobro, to całe serce, które Władysław i jego żona włożyli we współpracę z samojedami, ono w całości do nich wróciło. I to jest właśnie taka opowieść o tym, że tak naprawdę to, co dajemy, to do nas wraca. I bardzo mi się podobała ta historia. Ja się po prostu, wiecie, rozmarzyłam się i te piękne opisy, naprawdę, jeżeli doceniacie piękne opisy, to polecam Wam tą książkę. Ja po prostu w głowie miałam wizję tej syberyjskiej tajgi i tundry. Niesamowita książka. Jeszcze bardziej po tej książce zapragnęło mi się mojego wymarzonego wyjazdu do Rosji, więc myślę, że jeśli Wam się marzy Rosja i zobaczenie tych niedostępnych rejonów, tych zimnych rejonów, to ta książka Wam się spodoba i też spodoba Wam się, jeśli właśnie lubicie takie przyjazne i takie piękne opowieści o ludziach, bo to jest po prostu opowieść o ludziach. I ostatnią książką, taką fizyczną książką, jaką przeczytałam w grudniu, było Stulecie winnych Ałbeny Grabowskiej, ta część Początek, którą otrzymałam we współpracy właśnie z Polacy nie gęsi i wydawnictwem Zwierciadło. I przepadła. Ja już jestem w Brwinowie umysłem i tam sobie teraz <laughs> mieszkam z moimi bohaterami, a właściwie z moją ukochaną Bronią, bo Bronia jest zdecydowanie najwspanialszą postacią, którą tutaj Ałbena wykreowała. Jest to postać, która jest złożona i jednocześnie taka prosta, prosta w byciu, bo ona też jest taką dobrą osobą, taką, no nie wiem, jak to opisać, to jest taki człowiek, którym każdy z nas powinien być, krótko mówiąc. To jest tego typu człowiek. Ja oczywiście pomijam tutaj kwestię, bo ktoś się może oburzyć, że tutaj wiadomo, kobiety są przedstawione jako takie, które muszą być posłuszne mężowi i tak dalej, i tak dalej. Trzeba wziąć poprawkę na to, że historia zaczyna się ponad 150 lat temu i wtedy żyło się zupełnie inaczej. To, jak my żyjemy teraz, byłoby niewyobrażalne dla Broni w 1874 chyba, kiedy ona bierze ślub. No więc trzeba na to przede wszystkim wziąć poprawkę. Tym bardziej, że Bronia, mimo tego, że była posłuszna jakby mężowi, miała jakieś tam swoje takie drobne sprawy, które pozwalały jej na to, że ona czuła się troszeczkę bardziej samodzielna. Ale generalnie wiem, że to nie jest pierwsza część serii. Pierwszy tom leży u mnie na regale, ja już go zaczęłam czytać. Ale zaczęłam od początku, ponieważ dzięki wydawnictwu Zwierciadło otrzymałam wszystkie części, więc na dłużej zostanę w tym świecie rodziny winnych. Przede wszystkim jest w niej to, co ja cenię, czyli stylizacja języka.
To daje taki efekt, że naprawdę macie wrażenie, jakby to była opowieść spisana w tamtych czasach, dzięki właśnie temu językowi. I ma się wrażenie, że pani Ałbena, ona sama z tych czasów pochodzi, bo to jest tak opisane, jakby ona to sama wszystko przeżywała. Jest naprawdę rewelacyjną książkę i nie spodziewałam się w sumie tego, bo ja nie czytam książek obyczajowych generalnie i zazwyczaj jak ktoś mnie pyta, Monika, czytasz jakieś może obyczaje, romanse, coś byś poleciła? Ja powiem nie, nie czytam i nic nie polecę, bo nie wiem, co Ci polecić. Jednak jak pojawiła się okazja, żeby przeczytać Stulecie Winnych, to się zgłosiłam, bo oglądałam pierwszy sezon i bardzo mi się podobał. I stwierdziłam, że jest to szansa na to, żeby zapoznać się nie tylko z czymś z literatury obyczajowej, ale także z całą rodziną Winnych i przepadłam. Zakochałam się całkowicie. Cieszę się, że mam pozostałe tomy i dłużej zostanę z rodziną Winnych w Brwinowie, bo jest to naprawdę fajna książka. A co ciekawe, ciekawostka, do tej książki u mnie w rodzinie, jak tylko dostałam paczkę, to chyba oprócz męża ustawiła się kilkuosobowa kolejka, <laughs> żeby przeczytać. W tej chwili tutaj widzicie, wystaje zakładka, właśnie czytanie książki przejął teść. Ustawiała się po nią już moja mama. Także wiecie, jest to tego typu literatura, która spodoba się prawie każdemu, wydaje mi się. A jeśli nie, no to no nie wiem. To nie wiem, czy to z kimś jest coś nie tak, że stulecie mu się nie podoba? Nie wiem. To były wszystkie książki, które przeczytałam fizycznie, czyli także mając je w rączkach. Natomiast odsłuchałam także dwa audiobooki i są to dwa potężne audiobooki w sensie po 12-13 godzin. Pierwszy audiobook dotyczył księżnej Diany. Jest to ta powieść Andrew Mortona, czyli ta pierwsza taka biografia, która wyszła, książka o Dianie, która wyszła jeszcze za jej życia. Oczywiście w tej chwili już rozbudowana o te wszystkie dodatkowe elementy, które nastały po pierwszym wydaniu książki. Powiem tak, oglądałam dokumenty różne o księżnej Dianie i pamiętam ten wypadek, jak go pokazywali w telewizji, chociaż miałam wtedy chyba 4 czy 5 lat. Natomiast pamiętam, bo bardzo to poruszyło moją mamę. Natomiast nie spodziewałam się, chociaż może powinnam była się spodziewać tego, że Diana rzeczywiście była osobą może nie naiwną, ale bardzo niewinną w swoim myśleniu, bo myślała, że mimo tego, że już wiedziała przed ślubem, że coś z tym Karolem jest nie teges i ten związek nie będzie idealny, to gdzieś tam się łudziła. Ona też była bardzo młoda, wychodząc za Karola i ona to swoją miłość gdzieś po prostu przelewała na wszystko inne, frustrowała się jak nastolatka, buntowała się jak nastolatka, miała ataki niczym histeryczka i współczułam jej, ale nie współczułam jej tego, że takie miała życie z Karolem, bo takie sobie życie wybrała tak naprawdę. Współczułam jej tego, że ona w tej swojej niewinności nie potrafiła zauważyć tego albo zrozumieć tego, że to nie będzie życie takie jak z bajki. I sama się troszkę na nie skazała. Ja osobiście bardzo lubię księżną Dianę, bo jest to postać taka, która rzeczywiście odmieniła oblicze monarchii i wprowadziła ją już, wprowadzając ją powoli w nowe milenium. Także dzięki temu też w tej chwili monarchia ma inne podejście do wielu różnych spraw, chociaż dalej jest dosyć, wiecie, staromodna w większości kwestii. Natomiast, tak jak mówię, bardzo mi żal było Diany. Myślę, że jest to postać zdecydowanie tragiczna, ale taka, o której powinniśmy pamiętać, bo jej przykład bardzo dużo uczy i wszystkim daje dużo do myślenia jej historia. Bardzo fajnie jest to też przedstawione w czwartym sezonie The Crown. Ja ogólnie nie przepadam za The Crown, pierwszego sezonu nie dałam rady obejrzeć nawet do połowy, ale czwarty sezon połknęłam w całości i naprawdę jest dosyć wierny. Wydaje mi się, że jest dosyć wierny. A drugim audiobookiem, który przesłuchałam, również był raczej trudną pozycją do odsłuchania, ponieważ był to mój taki na szybko powrót do historii czytanej wiele, wiele lat temu, a znalezionej u mojej mamy na regale. I to była jeszcze książka bez okładki, bo po prostu już była tak zniszczona i zajechana, bo to było chyba pierwsze wydanie tej książki, więc już miała, jeżeli moja mama nadal ją ma, to w tej chwili ta książka może mieć prawie 80 lat. I są to Dymy nad Birkenau Szmaglewskiej. Pamiętam, że chyba miałam 13 czy 14 lat, kiedy ją pierwszy raz przeczytałam i ta historia całkowicie mnie poruszyła, bo jest to historia życia w obozie kobiecym w Brzezince, gdzie główna bohaterka spędziła tam parę lat, co jest niesamowitym wyczynem moim zdaniem, biorąc pod uwagę całą historię, to jaka była tam umieralność i w ogóle jaki tylko niewielki odsetek trafiał do obozu, a nie do pieca. To jest to naprawdę niesamowita sprawa. Dwa, mam wrażenie, że w tym zalewie tej literatury pseudoobozowej, jak ja to mówię, czyli tych miłosnych historii wyciągniętych z Auschwitz, czy nie wiadomo skąd, czy z Ravensbrück, czy z innych obozów, wiecie, takich podkolorowanych historii po to, żeby pokazać, że ludzie umieli znaleźć, nie wiem, jakieś szczęście czy miłość, czy żeby wygładzić jakoś ten obraz. Ja tego w ogóle nie kumam i nie jestem tego fanką, dlatego że uważam, że obozy koncentracyjne to były po prostu obozy zagłady. Tam zsyłano ludzi w jednym celu, po to, żeby oni umarli. I ja nie rozumiem, jak można tam wstawiać historie miłosne albo jakieś inne, no nie wiem, dla mnie to jest niepojęte. Być może jestem ograniczona, albo tak jak mówię, jestem, tak jak w przypadku wielu sytuacji historycznych, czy jakichś fanfików i tak dalej, jestem po prostu purystką i ja lubię prawdę. Lubię prawdę, dlatego uważam, że książka Seweryny Szmaglewskiej jest tutaj, można powiedzieć, że takim nieprzekoloryzowanym dowodem na to, jak naprawdę było w Auschwitz, bo to doceniam właśnie w tej książce, że pani Seweryna tam nic nie podkoloryzowała. Ona opisała wszystko tak, jak było, po prostu dzień po dniu ciężkiej pracy w obozie, ciężkich warunków, umierania, stosów trupów pod barakami. Jest to tak dosadna książka, że wiele razy pamiętam, czytając ją po raz pierwszy, przerywałam czytanie z płaczem. Naprawdę. Byłam wtedy, wiadomo, jeszcze trzynastolatką, więc tym bardziej na mnie te emocje oddziaływały, ale pomimo tylu lat to dalej poraża. I to dalej jest przerażające, że takie rzeczy się działy. Więc jeśli chcielibyście się, wiecie, przeczytać jakąś książkę dotyczącą Auschwitz, ale taką prawdziwą książkę, prawdziwą opowieść o ludzkiej tragedii, to serdecznie Wam polecam książkę Seweryny Szmaglewskiej Dymy nad Birkenau. To były wszystkie pozycje, które uszczęśliwiły mnie w tym miesiącu, w sensie w grudniu, bo teraz już jest styczeń i tak jak mówiłam, dalej pozostaję w świecie winnych, ale przez święta moja biblioteczka znowu się nieco rozrosła. To jest taki proces częściowo już chyba niekontrolowany, że wiecie, to po prostu przybywa gdzieś tam i już tłumaczyłam mężowi, że czytanie książek to jest zupełnie inne hobby niż ich zbieranie i tak to chyba rzeczywiście jest. Cieszę się, że mogłam do Was dzisiaj trochę pogadać, znowu się rozgadałam. Zapraszam Was na naszego Instagrama Krasnobuczki, również na Polacy nie gęsi, tam będzie wywiad z Dawidem właśnie. I mam nadzieję, że zobaczymy się za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!